odpowiedzi dają.
A żryć nam dają?
Żyć wam dają, chociaż wolelibyście, żeby wam nie dawali.
Ja, ja wiesz co, jednak co jak co, ale moją te tygodniowe racje wojskowe, które jeszcze mam, wolę zostawić na później.
Hmm?
Ja, ja chomikuję te konserwy po plecaku.
No dobrze. <laughs> No to w każdym razie, um, kiedy już um, polataliście sobie i tak dalej, kiedy już e, jesteście e, na orbicie, wam zakomunikowano, <clears throat> w tymże pięknym, e, starym frachtowcu kazano wam zejść do <clears throat> luku ładowniczego, gdzie czekał odpowiedni wahadłowiec. Upchnięto was w takim dziwadle, tak, do typowo handlowym, co, co, co lata między portami a, a frachtowcami i znosi ładunek, bo same frachtowce nie lądują, są za duże.
Mhm. Mhm.
E, No i cóż, tam też jest niespecjalnie przyjemnie. Rozgoliliście się między skrzynkami, proszę ciebie, albo jakimiś paczkami z tym, z ubraniami w ogóle. Trzeba było siedzieć na jakichś workach z ziemniakami. Tak? Proszę ciebie, cholera, jak w Nysie.
Ty, czekaj, ale powiedz mi, ktoś nas pilnuje?
Jak Nysą do kościoła w niedzielę. Tutaj, tutaj to w zasadzie nawet nie macie się jakby zbytnio poruszać, ale to, bo już zaraz po prostu, wiesz, startujecie z tego okrętu i zlatujecie na dół.
To ja chcę powinąć trochę ziemniorów.
No, próbujesz się tam do nich dobrać. Um, No, podwinąłeś powiedzmy tam kilka, ile ci tam się udało.
Na wszelki wypadek dokładam jej do racji żywnościowej. Mogę przydać.
Dobra. Skubnąłeś ziemniory jak ostatnia cygańska menda.
<laughs>
A potem, a potem jakaś rodzina sobie będzie, wiesz, chciała zupę zrobić, a tu się okazuje, że ktoś ziemniory rąbnął, no.
Taka malutka dziewczynka będzie płakać.
<laughs> A to inkwizycja, patrz jaką ty, jaką ty im reklamę robisz, dziadu.
Ej, ale przecież nie skubnąłem całego worka, worka sto kilo, tylko kilka ziemniorów.
<laughs>
I właśnie tych kilka ziemniorów im zabraknie.
Dokładnie.
Oj.
Będzie kryzys i wojna z tego powodu.
No, do, ja, myśląc o tej planecie, raczej to może być powodem wojny i kryzysu.
No tam, tam wiesz, zabraknie waty na uszczelki czy coś, czy kitu do okien i już wojna.
<laughs> Tak.
Są, są dwa plemiona, rzeka między nimi wyschnie, wojna.
E, <laughs> tak, rośnie grusza na polu między dwoma plemionami. E, okaże się, że jedna gruszka spadnie na sam środek i jest wojna.
No. No, w każdym razie e, czujecie, jak to bydle startuje z tego doku.
O ja pierdolę, ja się czegoś mocno chwytam.
E, po jakimś czasie Zaczynacie czuć, jak strasznie wszystko łomoce. Jak dudni i, i te ziemniory, cholerniku jeden, jak żeś rozłupał ten worek, to zaczęły latać tam wszystko.
Też się czegoś łapię.
I, i Regis czuje, że o, wiesz, telepie, trzęsie, tak, że <clears throat> sru.
Ziemniakiem dostałem przez ciebie.
Tak, dostałeś ziemniakiem przez łeb, dokładnie. Czekaj, zaraz rzucę na obrażenia. <laughs> Żartuję. Dobra, ale każdego poproszę e, Kasto na e, test na toughness, czyli na odporność plus dziesięć.
Tak. Ale jestem ten.
Zdany. O! <laughs>
Regisie.
Nie zdałem.
Regis, Regis nie zdał, e, co znaczy, że no, wiesz, cały tak telepało nim, że, że poobijał się, wiesz, i w lewo, i w prawo, i po prostu ziemniakiem dostał. I, i, i piętnaście ziemniaków nagle poszybowało do przodu, a to podciągnęli stery i to na niego znowuż. I teraz przez,
Lazarus!
i teraz przez, już wam mówię, o, przez tyle godzin będzie chodził taki troszeczkę y, potentegowany, w sensie, no, zakręcony, tak? Czerep mu troszeczkę nie bardzo funkcjonuje, ma minus dziesięć do inteligencji w rzutach przez jedną godzinę, bo dostał ziemniakami. Ale co ciekawe,
Ale
Jeszcze coś
uwaga,
ja zamknąłem ten worek.
zostało od tego.
ale za późno, sorry, no teraz, teraz mówisz, ale te ziemniaki, co wyleciały, to nawet wleciały do kabiny pilota.
No tak, jak dostał w
O kurwa.
Ile?
<laughs>
Co wy tu robicie?
Nic. <laughs> A jeszcze się te ziemniaki przydadzą, zobaczysz, bo coś czuję, że jak dziś wylądujemy, to nie będzie żarcia.
Podlecz się, masz jednego H P K.
No wiem, muszę Juriemu powiedzieć. <laughs> Ziemniarami wyzbieraliśmy.
No. I dostaliśmy. Widzisz, moja inteligencja traci na, na tym. Dobrze, że tam nie było kapusty.
To teraz ile masz inta? Ile masz? dwadzieścia cztery.
Dobra, słuchajcie. No więc tak, ziemniory tam wleciały do kabiny pilotów, słyszycie jak pilot, łe, kurde, co to jest? Ziemniaki jakie, co to było?
Właśnie, co to jest?
Dobrze, że się... Ej, dobrze, że się nie rozbiliśmy. Przez te ziemniaki.
No, stary, bo jakbyście...
Kto to te ziemniory wywalił? No panie.
I pakował.
Kto je pakował, kurwa?
O! No, słyszę, że tam ktoś krzyczy, kto ziemniory pakował, aha, czyli im się też dostało, dobra, wybaczamy. Ale generalnie obsługa portu będzie miała przesrane.
<laughs>
No dobrze, znaczy nie szkodzi.
Wylądowaliście, gdyście zeszli, proszę ciebie, na powierzchnię planety.
Ja pomagam Regisowi iść, bo on pewnie jest taki <laughs> skonfundowany.
Tak, tak. Mi się bardzo przyda, tylko teraz